Od razu wpisane w skrypt, więc teraz tak, kto jest narratorem? Ja będę narratorem. Ha!
Ok.
Kto chce być Soniciem?
Jest szybki, to Piotrek, bo on lubi szybkie rzeczy.
Dobra. Ale jest niebieski, a
Ha.
Ok.
niebieski jest Seba.
A co, jak jest druga postać?
Jean Erazor. Erazor.
O, <laughs> gra widzę porównanie jego do Thanosa.
Nie widzę nadal. Widzę go. Jest fioletowy. Pedał. Stwu.
Jest. Niech tak będzie. Okej. 3, 4, klik.
Dobra.
<clears throat>
O, nie mogę cię pokonać. Jeśli przegram, wrócę jeszcze raz. Jestem Khaled. Nie możesz go pokonać.
Sonic.
Poczekajcie, kto jest Sarą?
Sara? Nie, Sarę wal. Sarę olać. <laughs> No ja będę Sarą, dobra, ja będę Sarą. Sonic ma magiczne światło za Erazorem. Następnie pokaż mu.
Ja nie mogę? To...
Sonic pamięta, że Szala dał mu metalową piłkę. Chcę, żebyś kontynuował. Sonic pamięta śmierć Sarah.
Powrót do pierwotnego stanu.
Się do fizyki zabrał. Metalowa kula staje się magicznym światłem Erazora.
Jak tam nauka idzie?
Wróć!
Co tam się śmiejesz?
Co?
O.
No się.
No, już są pierwsze ofiary.
Lekki procesor musi spełnić trzy życzenia. Prawda?
Nie mogę spełnić twoich życzeń.
Sonic siedzi na tronie.
Bardzo dobrze. Moje pierwsze życzenie. Ciesz się życiem Ksary.
Sonic strzela Erazurowi w klatkę piersiową.
Moje ciało! Moje ciało!
To jest akurat dobrze przetłumaczone. Okay. Światło pochodzi z klatki piersiowej. Zostań przyjemnym odcinkiem. Wróć do palca Sonika. Sara została ponownie potwierdzona.
Kolejne życzenie. Wróć do nocy w Arabii i pozwól światu opowiedzieć historię.
Bardzo dobrze.
Brzytwa uderzyła ponownie.
Au.
Arabskie litery wyłoniły się z ciała Arzura.
Przeszli przez drzwi.
M.
Trzecie życzenie. Giń ogolił się przez resztę czasu, tak jak poprzednio. Będziesz uwięziony pod reflektorami.
O nie! Ostatni strzał Erazora dalekiego zasięgu.
M. M. M.
Tajfun zdążył się. Zdarzył się w pobliżu Aruzora.
Zara! Wiem, że tam jesteś. Proszę przestań. Zacznijmy jeszcze raz.
Natalka, wiem, że mnie słyszysz, to nasze dzieci.
Dwa. Przysięgam. Przysięgam na siebie. Piąta myśl jest niezaprzeczalna. Wow!
Huragan zatonął w Erazorze. Zafascynowały mnie światła.
Powiedziałem, nie jestem szczurem.
Golenie włącza lampę. Góra jest oświetlona.
Jestem jeżem.
O.
Wiecie, czego tu brakuje? To jest sada. No to mamy dwa następne nowe odcinki.
To jest sadza.
Dobra. <laughs> Będziesz uwięziony pod reflektorami. Bardzo dobrze. No spoko. No okej.